Cześć, cześć, witajcie w piątkowym live'ie na moim kanale. A dzisiaj sobie po prostu będziemy grać w różne gry. Nie obchodzi mnie, nie wiem jakie, ale po prostu będziemy sobie grać w różne gry. Także ja was bardzo serdecznie zapraszam do oglądania. I chyba możemy zaczynać, tak? Zaczniemy sobie od Clash Royale. Tutaj na razie liczba komentarzy to 0. Ja tutaj zaraz puszczę muzykę. Także co, zaraz będziemy zaczynać live'ika takiego porządnego. Tutaj pozdrawiam klan Teletubisie. Możecie pozdrowić teraz na live'ie. Ja sobie tutaj włączę jakąś muzyczkę. I zaraz będziemy tutaj sobie robić tego live'ika. Także co, wejdziemy sobie na mój kanał. Jeszcze będę sprawdzał co ileś tam minut, czy w ogóle działa. Halo, coś nie działa. Tutaj, o mój Boże, za 68 minut dopiero zaczynamy live'a. Da się wcześniej. Dobra, czekajcie. Hero Man, jak ten, możecie na ten kanał wejść. A ja sobie jeszcze puszczę do was tutaj muzykę. I co chwilę będzie muzyczka. Tylko tak, żeby dość słabo było słychać. Dobra, zaraz sobie zaczynam live'ika.
This ready or not, tell 'em here I come. That girl Rosie or not, I bet that chick gon' come. This ready or not, tell 'em here I come. That girl Rosie or not, I bet that chick gon' come.
Dobra.
But you grab cups.
Pierwsza osoba na live'ie dostaje tego.
But this she on a spliff on peck. I only gets down the chick if she a bad bitch. <laughs> So come push my buttons. I only hit it once, I don't fall for nothing.
Dostaje admina.
You got a glass, I bring bottles by the dozen. Ain't supposed to tell your shit got does.
Także co, zaczynamy zaraz.
Ready or not, tell 'em here I come.
Mam nadzieję, że wszystko w ogóle dobrze słychać. Jak są lagi, to sorry.
That girl Rosie or not, I bet that chick gon' come.
O, jeden komentarz to ja.
Ready or not, Tell 'em here I come. That girl Rosie or not, I bet that chick gon' come.
Dobra. Jesteśmy na żywo. Live jest trochę opóźniony, ale to nic.
I got your girl yelling Mr. Roboto.
A jak muza się podoba, to zapraszam.
Girl yelling Mr. Roboto. Ready or not, tell 'em here I come. That girl Rosie or not, I bet that chick gon' come.
O, ty! Dobry jest. Ale mam świetny pomysł. Weźmiemy tornado i po prostu tutaj. Wiecie. Dawaj, dawaj, dawaj tornado. Teraz.
Bunch of red cups and some bad chicks. What I got up in these pants, you could have this. But if you catch me on a spliff, I don't crash. I only gets down to chick if she a bad So come push my buttons.
Więc na razie czat włączymy.
I only hit it once, I don't call for nothing.
On nam nie będzie potrzebny.
You got a glass, every bottle's by the dozen. Ain't to tell your chick I does.
Ja tu patrzę sobie normalnie na YouTubie.
Ready or not, tell 'em here I come.
A jak muza jest fajna, to dobrze.
That girl Rosie or not, I bet that chick gon' come. Ready or not, tell 'em here I come. That girl Rosie or not, I bet that chick gon' come.
Chociaż czuję, że to przegram. Także pierwsza próba nieudana. Nie wiem, czy zagramy sobie teraz jeszcze na live'iku na ręce. Może zagramy, ale to jest... nie wiem. Zagramy.
I got your girl yelling Mr. Roboto. I got your girl yelling Mr.
O, no Wizarda dał co za...
Roboto. I got your girl yelling Mr. Roboto. I got your girl yelling Mr.
Nawet nie wiem, co powiedzieć.
Roboto.
Kim on jest? Ten ziomek.
I bet that chick gon' come.
No. O kurde. No nie, o nie. Okej. Zaraz sobie puszczę następną. Piszcie teraz, czy chcecie, jaką chcecie muzykę. O, fuck. Przegraliśmy to. Koniec. Przegraliśmy. Niestety. No to zaraz opuścimy muzykę. Wziąłem jakąś pierwszą lepszą. Mam nadzieję, że będzie dobra.
Walking in my sleep at night, making myself crazy.
Albo i nie. Dobra.
No. A zaraz sobie puścimy plecak też. Także uwaga. Ty! Za niedługo będę miał już trzeciego Clan Chesta. Ostatni Clan Chest był 10 na 10, także bardzo pozdrawiam ten Teletubisie. Czy klan Teletubisie. Także dzisiaj sobie jeszcze zagramy w inne gry. <gasps> Ale to zlamił! <laughs> O Jezu, współczuję mu. No serio. Ale on źle postąpił. Ten niegrzeczny chłopczyk. Szkoda, że nie mam w ogóle firebola. Bo tak to bym... Wiecie. Nasz na luzie to rozwalił. Trzy muszkietery. Ja pierdzielę. Co tu się odwala? Ja nie wierzę w to, co się tutaj dzieje teraz. Jak idzie? Poszło jak burza. Ale niestety zaraz to tam się... Co się tu stało? A co za niedobry pan. I on tak cały czas będzie pewnie atakował tą główną wieżę, dopóki nie rozwali, co nie? To jest czasami takie chamskie. Jak się na przykład ma minera albo co innego. Że po prostu nie da się tego wytrzymać. Zagram sobie jeszcze Mirror Challenge, ale to z ziomkami z klanu. Aha, to nieźle. A ja bym teraz dał jakąś powietrzną kartę. Powietrzną kartę bym dał, wiecie? Powietrzną kartę. Po prostu powietrzną kartę. Powietrzną kartę. <laughs> Nie wiem, czemu ja to tak nazwałem, ale... Powietrzną kartę. Dosłownie, powietrzną kartę. Powietrzna karta jest fajna. Dość. Chyba. Aj, niedobrzy. Nie będziemy tutaj marnować arrowsów, bo będą nam jeszcze później potrzebne. Tak, znowu życie. O nie, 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 ale to zawaliłem. Ale to było złe. No nie, rozwalili nam już wieżę. No nie, goblinki. Dacie radę.
Nie, przegrałem. No nie, <laughs> ja nie chcę tego przegrać jeszcze. Golem. Dobra, następnym razem zagramy sobie takim z golemem. Ale przynajmniej wygrali 3-1. Kurde. Także co? Tutaj na czas będę patrzył. O. Na razie nic nie ma. Polski Rady, zaraz sobie zobaczymy. No, nawet niezły deck. I zaraz zobaczę, który ja jestem. 16, to nieźle. Ale bym spisał jego deck, to miał Inferno. Może zobaczę jeszcze jaką... Holiko? Siódma arena. No, to fajny ma deck. Powiem, że fajny ma deck. Bardzo fajny. Miner, Lawka i Sparki. A przed Sparkiem z nim kiedyś nie grałem. Nie wiem. Holiko. Nie wiem, czy z nim grałem, ale chyba tak. Percel. Dobra. Dobra, później sobie spróbujemy jeszcze kupić ten baryl, jak to się mówi. I zobaczymy sobie, jakie ja będę miał jeszcze karty. Także zagramy sobie jeszcze kilka razy w Clasha i zaraz będziemy grać. I zaraz coś zagramy w co innego. Okej. Mam tutaj jeszcze dwa. O, już zaczęliśmy, o Boże. Sorry was za to, ale po prostu trochę nie ogarniam tego. O. Co? Czyli, że tornado i dwa, wiecie, rosy rozwaliły dwie uliczki? To nie wierzę. Trochę mi się trudno to ogarnia. Dobra. Kurczę, już tutaj sobie gramy. Musimy się trochę ogarnąć. Bo ja wiecie, tutaj robię takiego live'ika sobie. I muszę to trochę ogarnąć. O, już mam zaraz pomysł. Zaraz się tu przełączymy na kompa.
I zobaczymy coś. Takie bardzo dobre w polskim internecie. <laughs> Co ja wam chciałem powiedzieć? Będziemy robić takie piątkowe live'y co 2 tygodnie. Ciekawe, na której ten ziomek ma rosy, bo ja mam na 7. Prawie wszystkie karty takie, wiecie. Słabsze mam na 7 levelu. Czyli takie na przykład elity mam na 7. Armię szkieletów chyba na drugim. Tu mam jedynie na 8, a tu mam na 7 i wiecie, o co mi chodzi chyba. Fuck. Nie wiem, co dać. I powierzy. Ło! Nie no. Kurde, rozwalił nas. Co za idiota. Teraz będziemy musieli trafić jakiegoś tego. Wiecie, jak to się nazywa. Elite Barbarians, ponieważ później sobie je ulepszymy, bo brakuje mi bardzo mało do następnego levela. I okej. Raz mecz, okej. Zagram sobie jeszcze raz. Co ja chciałem zrobić? Aha. Zaraz sobie założę tutaj grupę. Będziemy tutaj... Będą kebaby hero.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for I've been flying from town to town, from London to Taiwan.
Zaraz sobie tu wybiorę ikonę.
I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky.
Okej. Dobra, nieważne. Będziemy to.
Dobra. Już zapiszę zmiany. I utworzyłem grupę, także zaraz będziecie mieli link w opisie. Dobra, ja już wam tutaj podaję linka do opisu. Do live'ika, oczywiście. Już tu wchodzę na mój kanał. W ogóle ile osób ogląda? Zastanawiam się. No. I zaraz wam tutaj podam linka do filmu, znaczy do Face'a. No, linka do Face'a. Do mojej grupy. Okej. I będziecie teraz musieli wejść na tą grupę. Gdzie... O, czekajcie. Tutaj. Wejdźcie na tą grupę. Ja mam tutaj już linka. Tutaj macie linka. I do muzy zaraz wam też podam na czacie. Także co? Ja was witam, elo, serdecznie. Na takim tle. Oczywiście. Okej. Live jeszcze trwa. Pamiętajcie. I tu was witam na tym pięknym live'iku, który zacznie się, znaczy już się zaczął, ale wiecie, na tym pięknym live'ie. I've been on the world to know me shine. No, dobra. Dobra. Tutaj jeszcze będziemy sobie i zagramy w jakąś inną grę, na przykład Space Front. Bo jest to bardzo fajna gra. Dobra. Gramy. Dobra, co sobie włączymy, bo to jest bez sensu. No nie. Mam straszne lagi.
Bo w ogóle sobie coś ciszę. Okej. Teraz pewnie nabijemy rekord. O, nabiłem rekord. W końcu nabiłem rekord. W końcu. Okej. Wybuchliśmy, niestety. Ale gramy dalej. Gramy dalej. Okej, tutaj wybuchliśmy po pierwszym razie. Sorry was za tamto. Już wracamy. Wracamy. Okej. Okej. Jest rekord. Jest nowy rekord. Uwaga, co będzie? Panda! To nieźle. Pandą se możemy grać. Nie. Trochę słabo. A ludzie, wbijajcie na tego live'a. Dam pierwszej osobie admina. Dobra, jutro się też na kanale pojawi odcinek.
O! Dobra, staramy się pobić rekord.
Tadzio.
Co?
Chodź, Tadzio.
O Boże.
Pomogę mamie.
Robiłem, a wy
No ale to... Co? No ale co? Pomóż mamie, trzeba wieść siatki, no co? O Boże, no. Darek, pilnuj Ryśka tutaj, chodź. Żeby nie wychodził.
Pilnuj Ryśka!